Szanowni Państwo, 13 stycznia rozpoczęłam proces zbierania podpisów pod tak zwanym oświadczeniem pisemnym w sprawie usprawnienia wczesnego rozpoznawania chorób układu krążenia u kobiet. Oświadczenia pisemne mają na celu zainteresowanie Komisji Europejskiej, a w konsekwencji państw członkowskich danym problemem. Postanowiłam zwrócić uwagę Komisji na w mojej ocenie bardzo poważną kwestię. Na świecie, nie tylko w Europie, istnieje dominujące przekonanie, że choroba wieńcowa serca dotyka przede wszystkim mężczyzn. To często zmniejsza czujność kobiet i kardiologów w rozpoznawaniu chorób układu krążenia właśnie u kobiet. Kobiety nie otrzymują na przykład dostatecznych informacji o ryzyku wystąpienia choroby serca związanym z antykoncepcją, zwłaszcza kobiety palące papierosy. Rzadko kiedy mówi się o ryzyku związanym z cukrzycą czy okresem menopauzy. Coraz częściej odnotowuje się wyższy odsetek zgonów spowodowanych chorobami układu krążenia u kobiet niż u mężczyzn. Tu w Parlamencie Europejskim przygotowałam oświadczenie pisemne i przekonałam 12 posłanek z różnych krajów członkowskich, abyśmy razem zainteresowały tym problemem parlament i wezwały Komisję do przeanalizowania problemu i podjęcia odpowiednich kroków. Szczegóły oświadczenia znajdziecie jak zwykle na mojej stronie www.jazlowiecka.pl. Dla naszej trzynastki teraz konkretne zadanie zebrania w ciągu niecałych 3 miesięcy 400 podpisów i złożenia dokumentów komisji. Zatem do usłyszenia w tej sprawie za 3 miesiące. Pozdrawiam.